O nie, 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 hola, hola, koleżanko, co ty myślisz, że ja tu nic nie widzę? No przecież ja czuję, znowu chciałaś mnie wykolegować na obiad. Tak? No a jak? Jakbym nie przyszła, to znowu by dla mnie nie było. Ani kotleta, ani kapustki. Dawaj, dawaj, już się nie ociągaj. Przyszłam, jestem gotowa. Dawaj. O no, o no, zjadłaś wszystko. Wszystko beze mnie. Właśnie, bo ja tu coś słyszałem, jakieś hasło obiad, no obiad, no ja też bym chciał obiad, bo ja już też jestem taki głodny. A on, on, on chyba też, ale ja bardziej.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym filmie. Chciałam właśnie powiedzieć, że chyba jest dość ciepło, ale zanim wam to powiem, no wiecie co, teraz niby siedem stopni, ale ma być nawet do trzynastu, ale niestety pogoda na dziś sześćdziesiąt procent opadów, jutro osiemdziesiąt procent, w sobotę czterdzieści procent, a w niedzielę pięćdziesiąt procent opadów śniegu. Także gdyby ktoś miał pytania na szybko, to tak. My zaraz uciekamy do pracy. Słuchajcie, we wczorajszym vlogu w komentarzach na temat właśnie tanich obiadów tak się uśmiałam, jak nie jedna z Was napisała, że tani obiad to brak obiadu, albo tani obiad to szklanka wody. Wiecie co? To jest przykre, ale to jest prawdziwe. Naprawdę. Przecież to już po prostu graniczy z cudem. A i druga sprawa. Bardzo dużo z Was pisze na temat Biedronki, że nie chodzicie do Biedronki, że nie lubicie Biedronki. Wiecie co? Ja Wam powiem szczerze, że ja też fanem nie jestem. I też staram się omijać szerokim łukiem, tylko ja na przykład no mieszkam na takim trochę końcu świata, gdzie ja tak naprawdę najbliższe sklepy, jakie mam, to jest Lidl i Biedronka. I często jest tak, co mnie strasznie wkurza, że jak na przykład mam w planie, że dobra, nie idę dzisiaj do Biedry, idę tylko do Lidla, zrobię zakupy w Lidlu. Zawsze jest tak, że nie ma tam wszystkiego. I na odwrót, jak na przykład mówię, dobra, ostatnio byłam w Lidlu, nie było tego, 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 tamtego, jadę do Biedry, żeby już nie jeździć po dziesięciu sklepach. I jest dokładnie to samo. Zawsze czegoś nie ma, więc e, mój mąż się zawsze śmiał, że <clears throat> u nas na wsi jest jak w hipermarkecie. Tylko w hipermarkecie chodzisz z koszykiem od regału do regału, natomiast u nas we wsi jeździsz autem od sklepu do sklepu, żeby kupić wszystko.
Kiedyś była taka akcja z pieczarkami, ja pamiętam. Matko chyba dwadzieścia kilometrów narobił, żeby mi przywieźć te pieczarki. I powiem szczerze, że ja jakbym wiedziała, że tak jest, to już bym dawno odpuściła. A on biedny, od wioski do wioski, za pieczarkami. Także to są też jedne z uroków życia właśnie na takich końcach świata, że jak wszystko jest, to jest. A jak nie ma, no to niestety nie ma. Ale wiecie co, z biegiem lat człowiek też inaczej do tego podchodzi. Też inaczej do tego podchodzi, inaczej się to wszystko organizuje i tak dalej. Kiedyś na przykład miałam coś takiego, że jak miałam listę zakupów, to latałam, dopóki ta lista nie była zrealizowana. Teraz jak czegoś nie mam z tej listy, to po prostu muszę się bez tego obejść i albo stosuję jakiś zamiennik, albo zmieniam plany. Powiem wam szczerze, że już ja naprawdę nie lubię chodzenia po sklepach. Mnie to tak męczy, tak denerwuje i tak wysysa ze mnie energię, że aż niebywałe. Kiedyś ja lubiłam jeździć na zakupy, naprawdę lubiłam, a teraz po prostu jak przychodzi ten piątek, bo staram się co piątek robić zakupy, takie większe na tydzień, to powiem wam szczerze, że mnie już po prostu w czwartek boli głowa. Dobra, słuchajcie. Ja jeszcze tu zobaczę, co powinnam zapakować, żeby nie zapomnieć czegoś. Na pewno psa. Ale pies jest o tyle w komfortowej sytuacji, że nie da o sobie zapomnieć, więc nie ma opcji. Czekajcie, ja zobaczę, gdzie ona chodzi po podwórku. I niucha. Chodzi i niucha. Dobra, zbieramy się, bo zaraz zdążymy się spóźnić. Wiecie co? Tak jeszcze z newsów porannych. Ja już mam umyte okna na święta. Widzicie, jak ładnie artystycznie? Na drugim też, no pewnie. Ja tego mojego kota dzwońca to kiedyś zastrzelę i wszystkie okna na dole wyglądają tak samo. Wchodzi na okno i łapami marze. Matko, wpuszczaj do domu. Wyginam śmiało ciało. Normalnie dziadyga jakich mało. My już po. Wracamy. Pogoda jest tak różna. Niedawno świeciło słoneczko, teraz już wali deszcz. Wieje tak momentami mocno, że aż normalnie czuć, jak buja tym autem. dziesięć stopni. Zobaczymy, co to będzie. I tak jadę. Słucham podcastów. No i wyobraźcie sobie, że trafiłam przed, przed chwilą Na podcast o YouTubie, w którym pan mówił, że vlogi to przeszłość, że vlogów już nie powinno się nagrywać, bo są to formy, które pomału będą odchodziły do lamusa. Kurczę, jakoś się z tym nie zgadzam. A z drugiej strony zaczęłam się śmiać, że jak ja się za coś biorę, to wiadomo, że zapłon szachisty i już po sprawie, bo wie-, z wieloma rzeczami już tak miałam. Ale wiecie co, no naprawdę, ja się nie zgadzam. Ja dziewięćdziesiąt dziewięć procent rzeczy, które oglądam na YouTubie, to są właśnie vlogi moich ulubionych twórców. Natomiast jeżeli czegoś poszukuję konkretnego, na przykład jakiejś recenzji, czy, czy no czegoś tam, jakiegoś przepisu, no to wtedy oglądam, ale to zazwyczaj oglądam w danej sytuacji. I nie jest to tak na pewno, że codziennie, ani nawet co tydzień, prawda? Tylko jak tam mnie coś zaciekawi, czy coś planuję kupić, czy, czy chciałabym coś ugotować, czy tam czego innego się dowiedzieć, a tak głównie oglądam vlogi, więc to jest dla mnie takie troszkę dziwne stwierdzenie. A wy, moi drodzy, jakie macie zdanie? Co oglądacie najczęściej? No, bo jestem ciekawa. Pytam, bo autentycznie jestem ciekawa. Bo ja nie ukrywam, że vlogi to jest dla mnie taka najfajniejsza część tego YouTube'a i tak coś mi się wydaje, że to chyba była jakaś informacja taka troszeczkę, nazwijmy to, wyssana z palca. Także tak. Do sklepu nie wiem, czy będę zachodzić, bo chyba nie muszę, a i tak jutro jest piątek, więc muszę się niestety, ale wyczłapać na te zakupy. Chciał, nie chciał. No i jedziemy do domu. Ale powiem wam, że przy tej pogodzie, Jezu, przepraszam. Kawa obowiązkowa. Kawa obowiązkowa, tym bardziej, że rano, no niby piłam, ale to tak wszystko szybko, szybko biegiem. Więc koniecznie trzeba się napić. Mam wrażenie, że pies myśli, że chciałam ją wykręcić na obiedzie. Bo... No idź zjedz, Matuniu, idź takie dobre, bo ci kot zje. Chodź szybko, bo Julek przyjdzie i zje. No idź szybko jedz. Zobacz, jakie pyszne. No najlepsze. Chodź szybciutko, chodź. Zobacz. Jakie dobre. No, patrzysz na mnie jak na idiotę, jak ci takie dobre, to się częstuj, nie krępuj się, nie?
Nie mam nic innego. Już wszystko jest zjedzone, zobacz. O Boże. No. Jezu, jak znowu pada. Cicho poszła. Tak, poszła spać, a nie jeść. Hrabianka. Tak? Czy nie? Mhm. Poszła spać. No nic, może za chwilę zgłodnieje. To zje. Tak sobie tutaj stoję i myślę, bo... Ludzie, jaka pogoda. Dobra, wracaj. Wracaj, kobieto. Wiecie co, tak myślę, bo myśl, myślę, bo myślę. No ja już chyba nie myślę, także na tym stańmy. Zastanawiam się nad ciastami, które będę piekła na święta. Na pewno będzie to ten sernik. Zrobię babkę, też tą, którą Wam pokazywałam, bo ona jest najlepsza. I na pewno będzie szarlotka, jabłecznik, bo sama lubię i zawsze nawet z lodami na ciepło czy coś jest świetna. Ale tak mnie zastanawia w tym roku metrowiec, wiecie? Już tak dawno nie piekłam, że już nawet nie pamiętam, jak się go piecze. Musiałabym go, znaczy musiałabym sobie przepis jakiś fajny wyszukać. Ale tak mnie korci ten metrowiec. A wy co pieczecie? Może, może ja się czymś zainspiruję w tym roku? No bo mówię, sernik, jabłecznik i babka będzie. Ale z doświadczenia wiem, że dobrze by było, jakby było jeszcze jedno. Bo sernik to się rozejdzie zaraz moment. Jabłecznik zresztą też. Bo tutaj delikwentów właśnie na sernik i na jabłecznik. I tak może ten metrowiec? Takie to coś inne i w sumie bardzo dawno nie było. No bo nie chcę żadnych z galaretką, coś tam znowu, bo to w lodówce. Znaczy no metrowiec też, ale, ale tak myślę, że, że poszłabym tym kierunkiem. No i muszę zobaczyć zaraz, jak mój koszyk do święcenia jajek. Bo ja wiem, że ja w tamtym roku nam się zepsuł ten koszyk i ja kupowałam tak na ostatnią chwilę i pamiętam, że wzięłam to, co było, a nie to, co bym chciała. I muszę zobaczyć, jak ten dziadyga wygląda, bo on był cały biały, więc może by go przeprać trzeba było. Czy przemyć jakoś. No, muszę go wydobyć. Także tak. Zaraz muszę iść w ogóle do alpaczków. I powiem Wam szczerze, która to jest w ogóle godzina, bo ja już nie wiem. Powiem Wam szczerze, że tak jak się idzie do pracy i zostaje tak te dwie godziny na nagranie tego vloga codziennie, to jest trochę cholera ciasno. Dlatego też te vlogi nie będą aż takie długie, bo, bo matka zwyczajnie Ktoś mi kradnie czas w ten sposób. Ktoś mi kradnie czas, no i, i tak to wygląda. Dobra. Siadam sobie na podłodze na chwilę, Uff, bo tu mi coś chyba najwygodniej i najlepsze światło jest, moi drodzy. Powiem wam tak, tak się zastanawiam, bo ja sobie uświadomiłam, że tak naprawdę te jutrzejsze zakupy, te piątkowe, no to takie na cały ten tydzień przedświąteczny, no bo teraz w niedzielę jest niedziela palmowa. No i ja chyba jednak pojadę, znaczy jutro zrobię jakieś zakupy, bo no bo już trzeba, bo już w lodówce zostało tylko światło, ale chyba się wybiorę tym razem do Makro na zakupy. Mam troszkę dalej do tego Makro, ale no w sumie kupię tam wszystko. Kupię tam wszystko. Czy jest taniej? Powiem wam szczerze, nie do końca. Ale wybór taki, jaki jest w mięsie, we wszystkim, to nie ma nigdzie, bo to wybór taki dla gastronomii, więc są. Nawet widziałam tam jakieś y, mięso z krokodyla. No, co kto chce, to w Makro dla siebie znajdzie. Ja właśnie zazwyczaj przed świętami jadę busem do Makro. <laughs> No, wiecie, u nas na święta zawsze, zawsze wszyscy przyjeżdżają do nas, więc tych ludzi jest naprawdę jak na małym weselu. Chociaż tym razem na Wielkanoc nie wiem jeszcze, jak to będzie, ale chyba nie będzie aż tak dużo ludzi. No ale mimo wszystko cokolwiek trzeba zrobić. Także, także tak, no właśnie nad tym trzecim ciastem, trzecim, czwartym, bo babka nad tym ciastem się zastanawiam. Z tego właśnie względu <clears throat> głos tracę. O matko, jeszcze nie śpiewałam, a już głos straciłam, no. To jest po prostu czad. A wy jak, macie już zrobione zakupy na święta? Czy kupujecie sukcesywnie po troszkę, po troszkę? Czy kupujecie hurtem? Bo ja to tak różnie. Zazwyczaj wolę zacząć wcześniej kupować. Ale powiem wam szczerze, że w tym roku nie mam jeszcze nic. Kompletnie nie mam nic. Nie, mam farbki do jajek. Mam farbki do jajek, bo to kupiłam przy okazji i... I co ja mam jeszcze? Chyba tylko farbki do jajek. No i rzeżucha i owies. I już. Starczy. Wiecie, że tak nawet zapomniałam, że śmigus dyngus ma być? Kurczę, przez tą pogodę to powiem wam szczerze, Dobra, idę do Anduchów, bo tak tu siedzę i zaraz tu usnę. A poprzednie, te poprzednie nagrywki były z burakami na buzi. Nie wiem, czy ty zauważył, czy to było widać, ale pewnie było widać. Także sorry. Ale szybko zjadłam obiad i zaczęłam do was gadać, jak zwykle, nie popatrząc w lusterko. Ja to jestem w ogóle chaotyczny człowiek. No ale cóż, bywa i tak. Bywa i tak, także za tydzień o tej porze, moje drogie, już wszystkie będziemy urąbane w garach. Jak jeden mąż. Także przez ten tydzień troszkę sobie odpocznijcie, podgońcie co możecie, tak żeby nie było wariacji, żeby nie było szaleństw, bo, bo to chyba nie o to w tym wszystkim chodzi, prawda? Żeby się zajechać, zajechać, ale wiecie co, jeszcze do niedawna tak było. Mamy, babcie, nawet ja sama, bo to daleko mówiąc, przychodziły te święta i człowiek nie miał siły na nic, nie miał siły ręką ruszyć. Tak się narobił. A od jakichś kilku lat moje nastawienie zmieniło się zupełnie i jest mi z tym po prostu dobrze. Jest mi z tym po prostu dobrze. Nie ma tak, że brakuje czegoś w te święta, ale już nie robię to tego z taką, z takim wariackim zapałem, jak, jak było to kiedyś. I święta się odbywają, wszyscy są zadowoleni. I chyba, chyba to jednak nie o to chodzi, żeby się zarżnąć, tylko o to, żeby spędzić fajnie ten czas z najbliższymi, prawda?
Moi drodzy, specjalnie dla Was trochę prywatnej, osobistej alpakoterapii. Proszę bardzo, bierzcie, nie krępujcie się, nie ma potrzeby. Tak, dla naszych widzów troszkę alpakoterapii, prawda? Ja cię kręcę. Ale normalnie jesteście moje czyścioszki, takie moje czyścioszki. Tak się uczaskałem. Miku, albo ten. Miku, to ja już nawet nie wiem, jak go tutaj po prostu doczyścić. Nie denerwuj się, matka głaski robi. Matka głaski robi, powiedz, co to za przeszkadzanie przy jedzeniu, co? Matko Bosko, święty Józef. No przepraszam. No nie chciałam. Trochę go tu denerwuję chłopaka. <laughs> Musiałybyście to zobaczyć.
Dobra. Alwódka troszkę. Otrzepiemy z alwódka, wszystko łatwiej schodzi, bo to łakaja, a łakaje są łatwiejsze do utrzymania w czystości. Przepraszam, Oluś, bo wszystko sypiemy na ciebie. Widzicie, wystarczy go tu troszkę ręką i jako tako to sianko schodzi. Natomiast jeżeli chodzi o suri, ta wełna jest dużo bardziej delikatna i to już nie jest takie proste. Ale przyłapałam suri. Hej, Shuri! Zobacz, jak cię przyłapałam. No czekaj, no zobacz. Przyłapałam gagatka, widzicie? Przyłapałam gagatka, jak tu wyżera innym. Mm. Mm. Wyczałujemy za karę. Na amen, wyczałujemy. Nie chcesz wycałowania? O Jezu. O Jezu, Maryśka. Ja tu stoję i pilnuję. Ancymonie jeden. A, będzie teraz kombinował. Nie ma, nie ma. No, tak to właśnie z nim jest. O, czekajcie, bo tam już jest zadymka. Ktoś komuś wyjada. Teraz Szafirek wyjada. Szafirek, wycałujemy? Masz tam jeszcze swojego. No pewnie, że masz. Wy to jesteście ci jakieś normalnie cwaniory. Nie, no tu jest porządeczek. Jest elegancko. No, uśmiechnij się ładnie do widzów. Nie bądź taki obrażony. Troszkę uśmiechnij się. Ale ty jesteś zgagol dzisiaj. Wszystko wszystkim bym wyjadł. Być matko, nie ma trawy, nie ma niczego. Ja tu głodny jestem po prostu. <laughs> Jak ja lubię cię. Miki jest bardzo inteligentną alpaką. Słuchajcie, naprawdę, to jest tak mądry gość. A, <laughs> ale często wykorzystuje tą mądrość. To jest tak mądry gość, dawaj się tu. Dawaj się tu, mądry gościu. Jezu, jak się wyczałujemy. No, ale dobre, co? O, warto było zgrzeszyć. Warto było zgrzeszyć. Nie, nie puszczam. No nie możesz no, wszystkim powyjadać, ty, hultaju. Bo będzie normalnie zacałowanie znowu. A ty. Oj, tak, moi drodzy, słuchajcie. Wiecie co? Ja wam powiem szczerze, że jak człowiek ma taki jakiś słabszy dzień, czy takiego na... O kurza, melodia! Co to za piski? Ma jakiś taki słabszy dzień, czy w ogóle jakoś tak, wiecie, kompletnie nie ma dnia.
I przyjdzie do tych zwierzoli, to tak jakoś oddechnie lżejszą piersią, wiecie? To Alwutek tutaj tak kłóci się. Alwu, mm, też chciał być wycałowany, tylko nie wiedział, jak mi powiedzieć. Mm. Ja, Jezu, niedobre, tak matka śmierdzi jakimiś perfumami czy czym. Kochano, to już dawno zwietrzało. No, bo to taki Louis Vuitton był, wiesz? Nie, ty, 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 ty. Tylko oblizuję się i mlaskam. I mlaskam i oblizuję się. No tak wam ci ta paszka podeszła. Tak wam smakuje, o Jezu. Mm. Mm, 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 mm. Dobra, starczy. Jezu, jaki pytul. Taki pytul. Ojej, no leć sobie. Oluś, a my się dzisiaj jeszcze nie całowaliśmy. Oj, i chyba nie będziemy się całować. Coś mi się wydaje. Olek zwiał, gdzie pieprz rośnie, mówi kobieto. Luzuj. Luzuj. O Jezu, dobra, słuchajcie. Ja zrobiłam sobie już w domu kawę. Idę do kompa, postaram się... A leci Miku posprawdzać wszystko. Postaram się wyedytować tego vloga, żebyśmy mogły spotkać się o osiemnastej. A potem jak zwykle na ploteczkach w komentarzach. Także liczę na Was. Piszcie na temat ciast, bo ja jestem bardzo ciekawa, co w ogóle pieczecie. Może coś od Was zmałpuję, wiecie, tak. Zobaczymy, co tam będzie. Także moje drogie dziewczyny i chłopaki, ja Wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, jak zwykle, za to, że jesteście, za to, że wspieracie mój kanał, rozwój, rozwój mojego kanału. Klikacie te kciuki w górę, piszecie te komentarze, chociaż niektóre z Was już widzę, że mają dość, bo jak Wam któryś raz z kolei wciągnie ten komentarz, to ja naprawdę mam wielki szacunek i podziw dla Was, bo nie wiem, czy by mi się chciało, a Wy jednak ciśniecie, dajecie radę, dajecie mi motywację. Dziękuję Wam za to serdecznie. W ogóle dziękuję, że jesteście. I do jutra. Cześć. Pa!